Co to masz dla wujaszka? Mm, o, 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 my baby! Mm, oh, my baby! Kurwa mać!
Co to było?
Chłop przeszczep nerki, jawka wyjechał. A, było napisane, że przeszczep nerki? Kto? No nie chciałem, przepraszam. Kurwa. No nie chciałem. Ale chujnia. Dobra, napiszę, to będzie miał wstęp od razu. No nie widziałem.
Której pochodną musimy podzielić się z funkcją stałą f od x równa Nagrywa się?
O kurwa. Wszystko tylko nie to.
Tak.
No to też nie.
Nagrywa się. Dobra.
Weź kurwa. No weź kurwa.
Witam pana szanownego i pięknego.
Piotrek, pomóż! Nie mogę bossa zrobić na te trzynaście.
Kurwa dookoła i każdy człowiek ocenia wszystko na podstawie własnego systemu wartości i światopoglądu, kurwa, ty jebany debilu.
No, no tak. No, no.
I o chuj ci chodzi, kurwa. jeden plus jeden
Kurwa, to chyba się sterydy uaktywniają czy coś. <laughs> Nie wiem. Nie no. Tak wulgarnie przedstawione, ale z sensem w sumie.
równa się dwa, zajebisty, kurwa, jesteś, no. Znalazłeś, kurwa, koło na nowo.
<laughs>
Pojebany!
Coś jadłem? Nic. Tak? Kurwa. Moment. <clears throat> Idę. Będę jutro. Ja mam dzisiaj jakoś ochoty. Na F jeden się widzimy. Znaczy na, na grze o Tron, potem F jeden. Do wieczora, jutro. Miłego dnia, miłego wieczora wam życzę. A ja się położyć. Pa.
O, ja kutasy kochamy. <laughs> Bez kitu. Każdy lubi co innego.
From Game Science in China.
O Jezus, dajcie mi go, kurwa, błagam.
Based on the classic sixties.
E. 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 Kamil!
<laughs> Terta, tereran, a nigga gangsta, tereran, and Asiu, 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 czemu zostawiłaś mnie? Bez ciebie, Asieńko, jest mi teraz bardzo źle.
Będę wieczorem, chłopaki, na filmie. Nie chce mi się jakoś siedzieć.
A ja kocham trzcinę.
Ja kocham cały świat, on taki piękny jest. Bum diara, bum diara, bum diara.
A ja kutasy kocham.
Cztery... Co? Pozdrawiam Krzywa Gaussa. O kurde. To co dostał Krzywuś? Krzywa Gaussa perma.
Trochę ciemno, no, ale widzicie chyba, no nie, czy nie? Czekajcie, bo mogę gdzieś tutaj, wiem, że jakoś rozjaśnić to. Dobra. Dzięki widzu. Dziękuję widzu. Za Minecrafta. Dzięki widzu za Minecrafta. Za ciemno jest. To teraz masz, kurwa, ciemno. Bo nie będzie Minecrafta. Z W, kurwa.
Dawaj, wchodzimy. Ja tu czekam. Walcz. Kurwa! Co jest do chuja? To był ostatni portal. Co to kurwa było? No nie no. Zabij go chociaż. Ja pierdolę. I artefakty, wszystko w pizdę. Mogłem sam już to robić. No nie, no nie, dzięki K P, kurwa, upadł. I teraz nie mogę zlucić nic. Nie mam co upgrade'ować.
Dobry wieczór, Witeczku. Czy mógłbyś powiedzieć pogodnemu Bartkowi z Kaczor, żeby w końcu zagadał do swojego dawnego kolegi Michała z Ożarowa?
Bardzo dobry start ligi miałem.
Chłop czeka na odpowiedź i rezerwuje wspólny kajak na spływ. Mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, wesele, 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 wesele.
Ale niech se robi co chce, czemu ja mu mówić, co ma robić? Co ja nie jestem?
Timeout wy.
The Crew Motorfest comes out September fourteenth, and the brand new Lamborghini Revuelto is on the cover and playable.
Ty, z Gluhammerem w jednym łóżku spaliśmy. Teraz mi się przypomniało.
And we have a special O N L announcement for everyone watching between September fourteenth and seventeenth.
Ale każdy na swojej części oczywiście.
A free trial will be available of the game offered.
Nago? <laughs> Nie.
Widzisz? Nie ma możliwości. Nie ma kurwa możliwości! Jebane kurwy, kusze musieli zabrać. Nie masz jak podejść. Jeden hit bym go zajebał. <laughs> Kurwa, widziałeś, jaki zasięg z tej macy miał? Kurwa! Cześć, Dobcia.
To się samo załącza.
Siemanko Wituch. Byłem sobie ostatnio na kajakach w Przedborzu. Podpalanka była walona, wiadomo. Nagle dwóm typom z ekipy zachciało się srać, to ich zostawiliśmy na małej wysepce. Nie było ich czterdzieści min, to zaczęliśmy ich szukać.
I... O, działa. O kurwa, wiatr we włosach. Ale się...
Fuck! Fuck, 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 fuck us! Też może być zmęczony, nie jest? Chyba go nie ma już parę dni, nie? Nie daje oznak życia. Nie sądzisz, że to może męczyć człowieka? Go też na pewno męczy. Bo jak ja mówię, że będę jutro, to jestem jutro. Jak mówię, że mnie nie będzie, to mnie nie będzie. I tyle. Jak mnie nie ma, to mówię dlaczego. Jak coś się dzieje, to mówię, co się dzieje. Ja daję oznaki życia. Cały czas odpowiadam na wszystko. Taka różnica jest. Ale to, ale powiedziałem o tej zmianie zdania. Zawsze jeśli coś się dzieje, to ja mówię. Na przykład, kurwa, nie wiem, mamy stream, nie będzie, to mówię, że nie będzie.
To, to jest tak, że kompletnie nawet fizjologiczne potrzeby się wyłączają, jak jest się aż tak w coś wkręconym. Mi o, o szóstej rano mi Kasia do drzwi puka i mówi, że kurwa nic nie jadłem. I w sumie sobie tak doszło do mnie, że no, no nie jadłem nic, a już pora na kolację. A ja śniadanie jadłem, a już kolejne śniadanie <laughs> zaraz. Dzięki A K, dzięki Snadzik, dzięki Peter.
She was everything to me.
Dobrze, jeszcze raz mnie jebnij. No jebnij mnie jeszcze raz, dawaj szmato. Dawaj jeszcze raz, co tak słabo, nie umiesz mocniej, kurwo jebana? Jeszcze, dawaj.
Kurwa jebana szmata zbugowana, pierdolona, zrobiona przez idiotę, kurwa, jakiegoś. Człowieku, to, to jest najgłupiej zrobiony, kurwa, człowieku boss jaki może być, czy mini boss, czy stara jego, nie wiem. Kto to, kurwa, jest dla tego gościa?
Jak to podgłośnić? E? Kurwa. Czemu to tak gra? Ja nie, ja nie klikam. To się samo załącza.
Lego! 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 Będę układać.